Duszę z kamieni. Na granicy krwawych wzgórz stała samotna wieża. Zbudowana z czarnego bazaltu, pamiętała wojny, które pochłonęły całe pokolenia. W jej cieniu kroczył Darien, młody krasnolud o sercu cięższym niż jego zbroja. Nie szukał chwały ani złota, tylko odpowiedzi na pytanie, które paliło go od lat. Dlaczego jego ojciec zginął, zostawiając za sobą jedynie milczenie i lęk? Niektóre pytania dojrzewają latami. Jeśli czujesz to napięcie, zasubskrybuj i kliknij dzwonek. Pozwól tej opowieści trwać. Darien wkroczył do wieży, nie spodziewając się, że korytarze żyją. Kamień pod stopami pulsował, a ściany zdawały się szeptać starożytnymi językami. W sercu budowli, w sali wyciosanej z jednej bryły granitu, czekał on, król ogrów. Był większy niż wszelkie opowieści, a jego skóra miała barwę popiołu i krew na dłoniach. Nie spał, nie odpoczywał, tylko czuwał, nienawidząc wszystkich, którzy oddychali. Zło nie zawsze krzyczy, czasem po prostu patrzy. Jeśli coś cię poruszyło, kliknij dzwonek i zasubskrybuj. To znak, że nie jesteś sama. Przyszedłeś zginąć? Pytał król ogrów z szyderstwem. Przyszedłem zrozumieć, odparł Darien, nie sięgając po topór. Ogr roześmiał się, ale w jego śmiechu była gorycz, nie siła. Twój ojciec mnie oszczędził wiele lat temu. Dlatego zginął. Twoi nie wybaczają litości. Darien zadrżał, ale nie cofnął się. A ja nie wybaczę ślepej nienawiści, rzekł i uderzył pięścią w ziemię. Niektóre serca zmieniają świat, zanim przestaną bić. Jeśli dotknęła cię ta chwila, zostaw ślad, subskrybuj, kliknij dzwonek. Ziemia zatrzęsła się, a żywiołak kamienia przebudził się ze snu. Objął króla ogrów skałą i zamknął go w milczeniu, którego sam się domagał. Wieża rozpadła się w ciszy, a Darien opuścił wzgórze z cięższym sercem, lecz lżejszym sumieniem. W jego oczach pojawiło się zrozumienie, a w dłoni tlił się mały kryształ, dar od żywiołaka. Na granicy krwawych wzgórz znów zawiał wiatr, nie niosąc już lęku, lecz spokój.